Znamienne było to, że nie opuściliśmy sztormu 90 mil od Miami, tak jak powinniśmy. Natomiast przelecieliśmy 100 mil i 30 minut w czasie krótszym niż 3 minuty. Kiedy pilot Bruce Gernon Jr. sprawdził swój zegarek po lądowaniu w Palm Beach, wyglądało to tak, jakby rozwiązał jedną z najdłuższych zagadek w historii nauki, trwającą od 5 wieków. Był rok 1970. Gernon przekraczał właśnie niebezpieczny trójkąt bermudzki, gdy utknął w zatrważającym wirze powietrza, który wypluł go 30 minut w przyszłości. Trójkąt bermudzki to tajemnicza przestrzeń na oceanie o powierzchni ponad miliona kilometrów kwadratowych, rozciągająca się pomiędzy Bermudami, Puerto Rico i Florydą. Określenie to zostało ukute w 1964 roku przez dziennikarza Vincenta Gaddisa, który użył sformułowania Trójkąt Diabła na przełomowej przedniej stronie gazety Argosy. Ale powiązania tego miejsca z siłami paranormalnymi mają znacznie dłuższą historię. W 1492 roku misja morska prowadzona przez Krzysztofa Kolumba spostrzegła dziwne, niewytłumaczalne siły, które zaburzały pracę przyrządów nawigacyjnych i zniekształcały położenie magnetyczne północy. Niektórzy twierdzą, że miejsce to potrafi przenosić w czasoprzestrzeni. Zakrzywienie tego typu to hipotetyczny fenomen, który pozwala na ruch w materii czasu. Idea ta wyrosła w oparciu o szczególną teorię względności Einsteina, która głosi, że upływ czasu może się spowolnić lub przyspieszyć, zależnie od tego, jak szybko coś się porusza. Teoria zakrzywienia czasoprzestrzeni idzie dalej. Sugeruje, że jeśli czas lub przestrzeń są elastyczne, to można poruszać się pomiędzy konkretnymi momentami. Bruce Gernon wierzył, że Trójkąt Bermudzki to miejsce, gdzie podróż tego typu jest możliwa. Podczas swojego doświadczenia został uwięziony w czymś, co określił jako elektryczną mgłę, która pełniła funkcję przewodu do przyszłości. Po incydencie opisał moment, w którym jego samolot wkroczył w zakrzywienie czasoprzestrzeni. Wszystko było czarne, wokół mnie było ciemno, nie padał deszcz. Widoczność wynosiła około 4 do 5 mil. Nie było żadnych piorunów, tylko niespotykane, bardzo jasne białe błyski, które rozświetlały całą okolicę. Od tego momentu Gernon postanowił poświęcić resztę swojego życia badaniu fenomenu elektrycznej mgły. Wierzył, że wytwarza się ona, gdy gigantyczne poziome wiry formują się przez nadmiar energii towarzyszącej potężnym burzom. Żywotność tych tub wynosi zaledwie 5 minut. Kiedy w końcu zapadają się, to uderzenie jest tak mocne, że powstaje mgła elektryczna naładowana ogromną dawką energii, która jest przyciągana przez przelatujący obok niej samolot. Gernon twierdzi, że duża liczba zaginionych samolotów, które znalazły się w Trójkącie Bermudzkim, wynika z nieświadomości pilotów. Nie wiedzą oni, że podróżują oni wraz z mgłą, a nie przelatują przez nią. To przestrzenne nieogarnięcie wraz z poruszaniem się otoczonym przez mgliste zakrzywienie czasu i sfery znacząco zwiększa ryzyko katastrofy lub zniknięcia.
Gernon to nie jedyny pilot, który szczegółowo opisał doświadczenie związane z podróżą nad Trójkątem Bermudzkim. Charles Lindbergh, który dokonał tego w 1928, również relacjonował spotkanie z dziwną mgłą, która dopadła jego samolot. Opisywał to jako dezorientację, podczas której nie można było pozbyć się mgły, nawet gdy przylatywał tuż nad powierzchnią wody. Nie uwierzycie, ale pewien naukowiec, John Hutchinson, udowodnił, że fenomen magnetycznej mgły jest prawdziwy. W swoim laboratorium wytworzył chmurę nakładających się na siebie pól elektromagnetycznych. Wyniki były zatrważające. W pewnym momencie siła elektromagnetyczna staje się na tyle duża, że może zmienić lub nawet zniszczyć inne obiekty. Według pisarza Steve'a Prestona Hutchinson nie odniósł się bezpośrednio do podróży w czasie w swoim badaniu, jednak jego wnioski są komplementarne w stosunku do teorii Gernona. Inni również opisywali swoje tajemnicze doświadczenia, które potwierdzały teorię elektromagnetycznej mgły. W 1995 Kerry Gordon Trantham przelatywała nad Trójkątem Bermudzkim i została otoczona przez mgłę. Stwierdziła, to było tak, jakby ktoś przykrył mnie kocem. Światła jej maszyny błyskały z różnym natężeniem, a igła kompasu kręciła się jak szalona, tak jakby na pojazd przestały oddziaływać jakiekolwiek ziemskie siły. Nawet jeśli trójkąt jest w jakiś sposób dziwnie niebezpieczny, to zakrzywienie czasoprzestrzeni pozostaje kontrowersyjną i szeroko protestowaną ideą. Należy dodać, że hipotetyczną. Profesor Stephen Hawking, dyrektor badawczy Centrum Kosmologii Teoretycznej, stwierdził, że póki co zakrzywienia czasoprzestrzeni to czyste science fiction, na które poza tym nie ma dowodów istnienia. Co więcej, w 2001 roku badanie na Hong Kong University of Science and Technology potwierdziło, że pojedynczy foton w próżni nie może podróżować szybciej niż prędkość światła. Ten wniosek jest zgodny z wnioskami Einsteina, że nic nie jest w stanie pobić szybkości światła. To oznacza, że dopóki nie nastąpi przełom w tej dziedzinie, podróżowanie w czasie jest niemożliwe, co oznacza z kolei, że Gernon wcale nie odbył podróży do przyszłości. Jego odczucia mogły być spowodowane błędnym odczytem sytuacji, w której się znalazł, bądź nietypowym stanem jego umysłu, niż prawdziwą podróżą w czasie. Dr Joe Nickell, starszy researcher Komitetu Badań nad Zjawiskami Paranormalnymi, wykazał wiele nieścisłości we wnioskach Hutchinsona. Nickell dowodził, że w badaniach naukowca brakowało podstawowych naukowych standardów, których oczekiwałby od rzetelnych doświadczeń. Powiedział, wiele z jego rzekomych wniosków zostało potwierdzone wątpliwej autentyczności filmami, a warunki przeprowadzonych eksperymentów wyglądają na naciągane. Dopóki rewelacje Hutchinsona nie zostaną podparte prawidłowo przeprowadzonymi badaniami, nie mogą być uznane za fakty. Istnienie zakrzywień czasoprzestrzeni nie zostało dowiedzione. Dopóki nie zostaną one zaakceptowane przez naukę jako fakt, nie da się stwierdzić, czy takie zjawisko ma w ogóle miejsce w Trójkącie Bermudzkim. Nie możemy jednak wykluczać tego, że zeznania Gernona są tak naprawdę prawdziwe, a nauka wciąż czeka na odkrycie podróży w czasie. Jak było naprawdę, napiszcie w komentarzach na dole.
I to by było tyle na dziś. Jeśli chcecie zobaczyć kolejny odcinek na temat Trójkąta Bermudzkiego, kliknijcie w link po lewej. A jeśli interesują Was tajemnice głębin, kliknijcie w link po prawej stronie. To by było na tyle, a my już wkrótce poznamy więcej niewygodnej prawdy. Czołem!